Dzień dobry.
Cześć.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku Duży Pokój z Książką.
Z tej strony Agnieszka.
Małgorzata.
Obie Ptaszyńskie.
Obie Ptaszyńskie.
Co? Dzisiaj tradycyjny odcinek. Przedstawimy kilka nowości, potem dwie główne pozycje, chociaż z tego co widzę, ty masz więcej. I kilka pozycji dla dzieci.
Mam więcej, ale chodzi o tę samą pozycję, po prostu są dwa tomy. Tak, jesteśmy po festiwalu Conrada w Krakowie. Tam przybył Jachym Topol.
Festiwal Conrada to najważniejszy festiwal literacki w Polsce, bardzo prestiżowy, ostatnio nawet nagradzany na międzynarodowej scenie festiwalu.
Tak, nasz ulubiony festiwal, bardzo lubimy tam być. I ja miałam okazję spotkać właśnie autora Wrażliwego Człowieka na tym festiwalu. Byłam na wieczorze autorskim i muszę przyznać, że otworzył mi troszeczkę wizję tej powieści, bo zaczęłam ją czytać przed spotkaniem. To jest opowieść o wrażliwym <laughs> człowieku, artyście, aktorze grającym, specjalizującym się w rolach szekspirowskich, który jeździ po Europie i z rodziną swoją i daje takie spektakle. Niełatwo być 60-letnim hipisem we współczesnej Europie, <laughs> bo taka jest tutaj opowieść.
Musiałby się przeprowadzić do Berlina, tam to jest możliwe.
Wiesz co, on nie. On nie umie się... To jest czeska książka. Tak jak się kiedyś mówiło czeski film, czyli nie wiadomo o co chodzi, to właśnie o to chodzi w tej książce, ale po spotkaniu z autorem dużo mi się tutaj otworzyło. Wydawnictwo Czarne wydało tę książkę. Polecam, <laughs> naprawdę świetnie się ją czyta, chociaż drażni, bardzo drażni.
Suad Mekkenet, Powiedzieli, żebym przyszła sama, Za linią dżihadu, wydane przez Wydawnictwo Poznańskie. Podobno jedna z najlepszych książek o ISIS, jakie powstały w ogóle.
Mhm.
Autorka dotarła tam, gdzie nie udało się wielu zachodnim dziennikarzom, ze względu na swoje pochodzenie. Pani Suad jest imigrantką, która już od dziecka mieszka w Niemczech, ale jednak jest muzułmanką.
Mhm.
Dotarła do dżihadystów, przeprowadzała z nimi wywiady. No, bardzo ciężkie były to doświadczenia również dla niej i o tym wszystkim pisze. Pisze o tym, jak inwazja na Irak, amerykańska inwazja na Irak, jaki to miało wpływ na powstanie państwa ISIS. Wielokrotnie temat ostatnio jest poruszany. Ja bardzo lubię czytać o Syrii.
Dla mnie to jest bardzo ważna tematyka, dlatego nie mogę się doczekać, aż zajrzę też do tych reportaży.
Mhm. I wydawnictwo poznańskie, tak? Wydało tę książkę. Też mam wydawnictwa poznańskiego. Książkę Jakobsena Białe Morze. To jest kontynuacja Niewidzialnych. Niewidzialni byli bardzo dobrze przyjęci. To była powieść, która naprawdę robiła wrażenie. Białe Morze opowiada ciąg dalszy historii. Na wyspie zostaje Ingrid, wybucha druga wojna światowa. No, są bardzo trudne czasy, bardzo się dużo tutaj dzieje. Może autor, i czytałam kilka takich recenzji tej powieści, nie wykorzystał tyle możliwości, ile powinien, ale i tak książkę się świetnie czyta. Niesamowity jest tutaj język, taki oszczędny, ukazujący właśnie taką mentalność ludów północy. Wydaje mi się, że chociażby ze względu na to warto to przeczytać. Takie lekkie dozowanie tej opowieści. I
Ludzkie potwory,
no straszny tytuł. <laughs>
Kobiety Mansona i banalność zła.
Mhm.
No, mniej więcej tytuł dużo mówi. Nie wiem, czy widzowie pamiętają, kim był Charles Manson. Był to mężczyzna, który zlecił kobietom swoim, czyli ze swojej rodziny, zabójstwo Sharon Tate, czyli narzeczonej Polańskiego, która była wtedy w ciąży. Autorka, bardzo, oczywiście, zwłaszcza słyszana w Polsce, prawda, ze względu na pochodzenie reżysera.
To była bardzo głośna historia. Mhm. Tak, no, ze względu na Polańskiego, tak.
Autorka Nikki Meredith dotarła do tych kobiet Mansona, przeprowadziła z nimi liczne wywiady w więzieniu i dochodziła do tego, jak to się stało, że one się zgodziły na to morderstwo, że się tego podjęły.
Mhm.
Książka wydana w bardzo lubianej przeze mnie serii amerykańskiej wydawnictwa Czarne.
Tak, już parę przedstawiałaś książek z tej serii.
Tak. Ja uwielbiam też, jak wyglądają na półce wszystkie obok siebie.
Mhm. <laughs> Ach. <laughs> No i przechodzę do opowieści. Kiedy ostatnio powiedziałaś, że właśnie powinniśmy, być może powinniśmy przedstawiać tematyczne też odcinki, żeby mówić o jakimś jednym pisarzu i właśnie ten ostatni był tematyczny, ale to ze względu na Nobla, prawda? Mówiliśmy o Oldze Tokarczuk. To ja tak się zaczęłam zastanawiać, kogo ja bym wzięła. My mamy różnych autorów, więc podejrzewam, że niekoniecznie byśmy się spotkały, ale ja lata całe, nie wiem czy pamiętasz, kiedy rozpoczynały się wakacje, jeździłyśmy.
Co roku czytałaś opowiadania Grudzińskiego,
Tak, co roku zaczynałam wakacje od tych opowieści, od właśnie opowiadań Gustawa Herlinga-Grudzińskiego. Gustaw Herling-Grudziński to jest pisarz właściwie kojarzony z lekturami szkolnymi, z innym światem, który jest obowiązkową lekturą.
która jednocześnie jest jedną z najbardziej pasjonujących lektur szkolnych.
Aha, czyli tak. Myślisz, że do tej pory?
Bo ty jednak tą maturę zdałaś 10 lat temu.
Ja maturę zdałam ponad 10 lat temu, ale jednak ciągle 70 lat po wydarzeniach opisanych w książce.
Mhm. Mhm.
Trochę mniej.
Znaczy ja się muszę spytać moich maturzystów tegorocznych, czy rzeczywiście dla nich...
Myślę, że dlaczego by ta książka miała się zestarzyć przez te 10 lat?
Myślisz, że...
Przecież to nie jest coś, co opowiada o latach 2000.
No, zgadza się, ale ja i tak uważam, że mistrzem Herling Grudziński jest w opowiadaniach. Wcale nie w innym świecie. Ja uwielbiam te opowiadania. One są bardzo poetyckie, bardzo autobiograficzne. Ukazują życie przede wszystkim pisarza we Włoszech. Ja kocham Italię. I tutaj są takie opowieści właśnie o Neapolu, o Sycylii, prawda, o Wenecji. Jest takie przepiękne opowiadanie, gdzie akcja dzieje się, zatytułowane Portret wenecki, akcja dzieje się w Wenecji tuż powojennej, kiedy młody żołnierz wojska polskiego, armii Andersa oczywiście, który no, jeszcze stacjonuje ta armia we Włoszech i udaje się do Wenecji i tam poprzez malarstwo, bo tak zawsze u Herlinga Grudzińskiego jest, poprzez dotyk, przez malarstwo, przez jakąś szkatułkę, przez jakąś rzeźbę zaczyna opowiadać historię i to jest taka penetracja. Narrator jest zawsze takim detektywem, takim człowiekiem, który zaczyna szukać historii, penetruje różnego rodzaju wydarzenia. To jest też ciekawe, bo ja kiedyś się bardzo mocno zajmowałam Herlingiem Grudzińskim. Nawet myślałam, że będę doktorat z tego pisała. Zajmowałam się bardzo mocno i szukałam, sobie tworzyłam taką mapę na podstawie tych opowiadań i szukałam autentycznych wydarzeń z życia pisarza i porównywałam z tym, co tutaj opisał. No więc on dużo zmyślał, czyli tak w połowie jest to autobiograficzne, w połowie to się nie mogło wydarzyć, no ale właśnie to jest tak na pograniczu fikcji i realiów, to jest przepięknie opowiadane.
Została napisana dobra biografia o Herlingu Grudzińskim?
Nie, taka biografia na skalę Franaszka, ale to nie ja, to taki Franaszek na przykład, ale na pewno nie ja.
To może nie doktorat, ale...
Nie, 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 aż taka nie, wiesz, tak na miarę tych o Herbercie, o Miłoszu.
Ja bardziej myślałam o tych biografiach takich bardziej popularnych. Franaszek jednak bardzo naukowo podchodzi do swoich.
Tak, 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 czyli masz na uwadze.
Myślę na przykład o Grzebałtowskiej, tak?
Aha, mhm. No, czyli ja jeżeli bym w to weszła, to raczej bym weszła w te gry pomiędzy fikcją a, bo to mnie intrygowało.
Mhm.
No i tak, żebym weszła w te gry pomiędzy dziełem sztuki a opowieścią, wiesz?
Ja pamiętam, byłyśmy kiedyś w Neapolu
Aha. <laughs> Ja szukałam domu Herlinga Grudzińskiego, a nie, nie.
i Nie o to mi chodzi, to by się wydawało, że widziałaś Herlinga Grudzińskiego.
Mhm. A to nie z tobą byłam. To byłam dużo, dużo, dużo wcześniej, wiele, wiele lat wcześniej. Ty byłaś tym malutkim dzieckiem.
Tak, ja wiem.
Tak, ja byłam w Neapolu i ja zrobiłam takie zdjęcie mojej przyjaciółce, z którą byłam wtedy w Neapolu i w tle byłam przekonana, że to jest Gustaw Herling-Grudziński i porównywałam z fotografiami. Nie wiem do dzisiaj, <laughs> czy to był Gustaw Herling-Grudziński, czyli może tak bardzo chciałam go zobaczyć.
Tak mi się wydaje.
Tak, ale wtedy właśnie szukałam jego domu. No, są świetne refleksje Marty Grudzińskiej. Jest przepiękny też taki związek, ale to też trzeba było czytać opowieści dziennika pisanego nocą, które były publikowane w kulturze paryskiej, prawda? I tutaj też jest masę takich opowieści, które tam się zaczynały, tutaj zostały przedrukowane. No, jeżeli ktoś nie czytał opowiadań Gustawa Herlinga Grudzińskiego, to ja naprawdę polecam. To jest pisarz wielu, wielu lat mojego doświadczenia czytelniczego. I to jest chyba najbardziej obszerny zbiór opowiadań, chociaż tutaj na półce mamy, bo ja mam wszystko, co Gustaw Herling-Grudziński napisał i zostało opublikowane to w Polsce i w paryskiej kulturze i naprawdę, naprawdę uważam, że warto to czytać. I to właśnie opowiadania. Inny świat też, ale opowiadania Gustawa Herlinga Grudzińskiego.
To nie wiem, czy ja w ogóle powinnam ruszać moją książkę przy tym.
<laughs> Dlaczego?
Ponieważ ja mam młodego pisarza.
No to bardzo dobrze.
Książka, która jest oceniana bardzo różnie i bardzo dobrze i uznawana jest w ogóle za niewypał.
Mhm.
Juliusz Strachota, Turysta polski w ZSRR, wydana przez korporację H-Art, czyli uznane wydawnictwo, uznaną korporację, ale korporację,
Aha. W cudzysłowie.
w cudzysłowie, ale jednak niszową.
Mhm.
I ta książka była nominowana do Nike w tym roku. Oczywiście Nike nie dostała, Nike dostało Nie ma Mariusza Szczygła, ale była to propozycja najbardziej kontrowersyjna i najmniej oczywista. To znaczy niewiele osób wiedziało w ogóle, kim jest Juliusz Strachota. Ja należałam do tych osób, nie znałam tego pisarza wcześniej.
Ja też go nie znam.
Juliusz Strachota, który to jest pisarz, który pisze bardzo autobiograficzne powieści, nawiązujące często do swojego doświadczenia alkoholika i narkomana.
Mhm.
Ta konkretnie powieść Turysta polski w ZSRR to jest to, co wydarzyło się już po wyjściu z nałogu i próba poradzenia sobie z nim. Tytuł dużo mówi, ponieważ główny bohater, zresztą Julek, czyli ma to same imię co autor, Podróżuje tropem przewodnika turystycznego po ZSRR, który był jedną z najważniejszych jego książek w dzieciństwie.
Mhm.
On ten przewodnik brał z półki, przeglądał zdjęcia i wyobrażał sobie, że podróżuje do tych miejsc. Po wyjściu z odwyku postanowił do tych wszystkich miejsc pojechać. Czyli w tej książce jesteśmy w Uzbekistanie, kilkukrotnie jesteśmy w Gruzji, jesteśmy w Abchazji, jesteśmy w Kazachstanie, Kirgistanie, Tadżykistanie, jesteśmy w każdej Republice Radzieckiej.
Byłej Republice Radzieckiej.
Byłej Republice Radzieckiej, oczywiście. Ale to nie jest książka podróżnicza. On cały czas podróżuje, jednak nie jest to książka o podróżach, nie znajdziemy tutaj opisów, zabytków. Zresztą główny bohater jest turystą takim odhaczającym.
Aha.
Jemu chodzi o to, żeby zobaczyć na żywo zdjęcia, które były w przewodniku.
Mhm.
I nie zależy mu na wielu innym. On czasem jedzie na 2 dni do tej Gruzji, żeby zobaczyć...
No, 2 dni w Gruzji to rzeczywiście.
Tak, żeby pojechać do Tbilisi, zobaczyć pomnik Matki Gruzji i stamtąd szybko pojechać do Baku, żeby tam zobaczyć coś, co było na zdjęciu przewodnika.
Rozumiem.
To jest książka tak naprawdę o jego wnętrzu, o tym, o jego przeżyciach, doznaniach, o jego przemyśleniach, o nałogu bardzo mocno, o tym, że wychodząc z nałogu alkoholizmu, wszedł w nałóg podróżoholika. To znaczy te podróże sprawiają mu coraz mniejszą przyjemność. On jedzie do kolejnego miejsca, ponieważ czuje, że musi. Że musi odhaczyć, że założył sobie, że musi zrobić...
Czyli chodzi o te zdjęcia, tak? Że ojejku, to jest straszne.
Tak, tak, tak. Tak, i on już tam nie chce jechać, on nie chce się męczyć, nie chce znowu spędzać tyle czasu w tych marszrutkach. A jednak ma wewnętrzny przymus, z którego nie potrafi się pozbyć.
Mhm.
Jednocześnie boi się końca. Boi się, że jak już zrobi cały ten przewodnik, to co będzie potem? Czy on sobie poradzi w takim codziennym życiu bez tych podróży? Bo tak, to on zbiera pieniądze po to, żeby jechać. Dostał pracę w korporacji, no zresztą jest bardzo inteligentnym człowiekiem, więc to nie był dla niego żaden problem. Ale co będzie, jak mu się skończy przewodnik? Czy on...
No weźmie drugi przewodnik.
Ale już nie ma drugiego takiego przewodnika. On na tym jednym bazował w dzieciństwie. Jednocześnie Juliusz Strachota podróżuje do tego swojego dzieciństwa właśnie. To znaczy, przepraszam, nie Juliusz Strachota, ten Juliusz jako bohater w powieści.
Mhm.
Odwiedza swoją rodzinę, odwiedza swoją babcię, z którą właściwie nie miał kontaktu jako dziecko. Poznaje rodzinę z Wielkiej Brytanii. Te więzi rodzinne są dla niego bardzo ważne. On czuje, że no, nie poradził sobie ze swoim dzieciństwem, że jego więzy rodzinne są bardzo złe, bardzo tego żałuje. I bardzo nostalgicznie podchodzi do wszystkich spraw rodzinnych, co jest bardzo piękne w tej książce. Jest próbą naprawienia tego błędu.
I genialna okładka z jamnikiem.
Mhm. Mhm.
Jamnik to jest pies, który Julek ma jako dorosły mężczyzna, właściwie to jest pies jego dziewczyny, z którą mieszka. W pewnym momencie pada zdanie, że gdybym jako dziecko miał jamnika, to być może nie miałbym żadnych nałogów.
O, ja miałam jamnika jako dziecko. <laughs>
Tak, czy książka zasługuje na Nikę? Chyba nie. Czy zasługuje na nominację do Nike i bycia w tym 7 najlepszych pozycjach, bo nie tylko powieściach? Może? Nie wiem. Mi się podobała, ja szybko ją przeczytałam. Fajnie mi się chodziło po tych dywagacjach głównego bohatera. No, zachęcam. Jeśli to, co opowiedziałam, było zachęcające, to to jest pozycja do sprawdzenia, ale jeśli uważacie, że nie chce wam się zaglądać do życia jakiegoś faceta z problemami, wiecznego chłopca trochę, no to nie, to nie. <laughs> To może wtedy do Herlinga Grudzińskiego raczej.
No i przechodzimy do literatury dziecięcej.
Mhm, dla starszych dzieci twoja pozycja jest.
No ja akurat mam tak, bo to jest powieść. To jest powieść przepięknie wydana, wspaniały druk, taki szeroki, prawda, no, czyli myślę, że dla takich dzieci w wieku wczesnoszkolnym jest to wspaniała książeczka. Książeczka 8+2 i wycieczka rowerowa do Danii. To jest któraś z serii tych książeczek.
8 plus 2.
Tak, 8 plus 2 i ciężarówka, 8 plus 2 i domek w lesie, 8 plus 2 i pierwsze święta, 8 plus 2 i Anton z Ameryki, 8 plus 2 i promenada babci. To jest rodzina. Dlaczego 8 plus 2? To jest rodzina, która się składa z dwójki rodziców i ośmiorga dzieci. I opisane są ich podróże, ich wojaże. I to jest świetnie tutaj przedstawione, kiedy oni, no bo ósemka dzieci, wiecie, to jest coś, <laughs> prawda?
No, kupić takim bilety lotnicze
No, bilety lotnicze, oni tutaj podróżują ciężarówką, taką mini ciężarówką. Ja mam kolegę z liceum, który ma 7 dzieci. I on, kiedy miał jeszcze 6, to mówił, było dobrze. Ale kiedy mu się siódme urodziło, powiedział: Gosiu, już są problemy logistyczne. Chodzi o samochody, <laughs> prawda? Chodzi o właśnie podróże. I nie mówił o problemach finansowych, tylko mówił właśnie o problemach, żeby to wszystko, całe swoje bractwo zapakować do jakiejś...
i jechać chociażby do dziadków.
Tak, jechać chociażby do dziadków i czy gdziekolwiek.
Dziadkowie są w Lesznie?
A oni, nie, dziadkowie są z Leszna, oni mieszkają w Warszawie, a podróżują po całym świecie, więc rodzina jest taka tak, też jeżdżąca, prawda?
Oj.
No i są tutaj, to jest naprawdę bardzo ciekawa, bardzo wartka akcja, ukazująca trzypokoleniową rodzinę, bo tam jeszcze babcia z nimi podróżuje.
No, babcia jest świetna, na przykład się buntuje, <laughs> babcia mi się bardzo podoba, na przykład buntuje się, ja mam spać w schronisku młodzieżowym? Niemożliwe, jak wy to sobie wyobrażacie? Wszyscy się będą ze mnie śmiali, po czym, no dobrze, będę spała w tym schronisku. No i okazuje się, że babcia jest najlepszym. Najlepiej reaguje na to schronisko młodzieżowe. No, wszystko się dzieje genialnie, wyrusza cała rodzina właśnie na wakacje. No i takie piękne przygody. Naprawdę dobrze się to czyta i myślę, że takiej młodzieży wczesnoszkolnej bardzo się spodoba. Polecam.
To jest wydawnictwo Dwie Siostry.
Tak.
A ja mam dwie pozycje z naszej księgarni. Mały atlas zwierzaków Ewy i Pawła Pawlaków. To jest kolejna książka z tej samej serii, którą pokazuję.
Czyli
Już wcześniej mówiłyśmy o Małym Atlasie Motyli i Małym Atlasie Ptaków.
tak, i to są przepiękne książki. Ja kocham te książki Pawlaków.
To są ilustracje, które są
Mhm. Wycinkami, tak.
wycinkami, kolażami, tak, zrobionymi właśnie przez Ewę Pawlak.
Kolażami. Mhm.
Do tego są zdjęcia i rysunki, są opisy zwierząt, które odwiedzają ogród Pawlaków.
Tutaj córeczka Pawlaków też wtrącę.
A gdzieś tu się pojawia, tak, pojawia się.
Tak, też się pojawia, bo ona też przepięknie ilustruje te książki.
Mhm. Tak, ale to jest kolejna książka z tej serii, którą kupujemy każdą, która się pojawia.
Mhm. Mhm.
Ale Tuli Tuli opowiada, kto gdzie mieszka. Żółwik z oceanu. To jest moje odkrycie. I to jest odkrycie Korci. I to jest w tym momencie nasza ulubiona książka. Polecam ją dwulatkom, trzylatkom, czterolatkom, pięciolatkom, sześciolatkom, siedmiolatkom, może też ośmiolatkom i dorosłym.
50-latkom też?
Tak, bo tutaj jest pełno wiedzy, o której nie masz pojęcia.
Dobrze.
Tuli Tuli opowiada, kto gdzie mieszka. Zapowiada się, że to będzie seria, ponieważ na początku Tuli Tuli to jest duszek i on obserwuje zwierzęta. W tym przypadku obserwuje żółwie zielone. Najpierw miejsce ich narodzenia. Jak wychodzą, wykluwają się. Jak podróżują do oceanu w oceanie.
Przepraszam, tak teraz się wtrącę. Ty widziałaś ty robiłaś takie zdjęcia właśnie żółwi.
Tak. To jest coś, co mnie jeszcze tym bardziej ujmuje, ponieważ ja w tym roku byłam świadkiem składania jaj przez żółwicę zieloną.
A, no właśnie. Aha. No ja widziałam twoje zdjęcia przepiękne.
Także to było mistyczne przeżycie.
Mhm. Mhm.
Książka jest niezwykle bogata w wiedzę. Na każdej stronie pojawia się ramka i tutaj na przykład są ptaki, które żyją nad oceanem. Ale to nie jest mewa i albatros. To jest fregata, to jest oceannik żółtopłetwny, to jest featon, burzyk szary. Tutaj są przypływy, odpływy. Przejdę do moich ulubionych stron. Na przykład, co jedzą żółwie karyta? Co jedzą żółwie karyta? No właśnie. Ryby, małże, meduzy, gąbki, kraby. Przechodzimy do O!
Delfin był.
Do strony ekologicznej. W oceanie trafia się też plastik, prawda?
Mhm. A.
I jak nie zaśmiecać oceanu?
To mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba, że coraz więcej informacji do malutkich dzieci dociera.
Wyjaśniam. Tak? I bardzo fajnie jest to, że jest przemycane, że to się nie trzeba kupować konkretnie pozycji ekologicznej, tylko właśnie w książce.
Tak, ja. Tak, tak, tak. Tak, ta folia, prawda, ta torebka foliowa, która tutaj pływa.
Mhm.
No ja mam nadzieję, że w końcu wychowamy pokolenie ludzi, którzy będą wrażliwi na to, na ten plastik.
Tak.
Mhm.
I tutaj coś niesamowitego, ponieważ jest też o głębinach, o tych najgłębszych miejscach w oceanie. Jest o rowie
Mhm.
mariańskim i jakie zwierzęta mieszkają w głębinach. Mówimy tutaj o anoplogasterze, pożeraczu czarnym, rekinie foremkowym. Ja jeszcze nie znam tych nazw, ale moja dwuletnia Kora już zna.
<laughs> I to jest piękne.
Tak.
I to jest moc takiej literatury, takich książeczek.
Na koniec bardzo fajna strona, gdzie można bawić się z dzieckiem i pokazywać konkretne zwierzęta.
Mhm.
Bardzo ją polecam. Obiecuję, że będę kupowała każdą książkę z tej serii. Jestem nią zachwycona.
A to jest wydawnictwo?
Nasza księgarnia, jak widać, to są książki tego samego formatu.
Aha.
One zresztą bardzo ładnie też wyglądają razem na półce.
<laughs> Tak, dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękujemy. Zachęcam bardzo do tej ostatniej pozycji. Wiosna się zbliża.
Zachęcamy do wszystkich pozycji. <laughs>
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.